Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Jak widzicie, jesteśmy w restauracji, bo w końcu nam otworzyli restaurację po tych wszystkich obostrzeniach. No i dopóki jest jeszcze u nas moja mama, no to korzystamy. I oczywiście przyjechaliśmy na tureckie śniadanie. I tak dzisiaj zaczniemy dzień.
I went out and tried to cut a pine tree down. Fell through the ground like Alice. Oh, what a sound. This must be a nest.
Więc nasz cel jest, żeby wszystkie talerzyki poznikały. Następne przyszły.
<laughs> No trochę już tu nazbieraliśmy. A co wy myślicie o frytkach na śniadanie? To stały element takich śniadań w restauracji. Ja się przekonałam, jak dla mnie pasują. Ale zobaczcie, jaki my tutaj mamy widok przy tym śniadaniu. Pięknie widać jezioro, chociaż dzisiaj bardzo niespokojne. Wiatr się zerwał, aż się fale zrobiły. Ale woda czyściutka, aż dno widać. I przy okazji meszki na szybie. <laughs> Dobrze nam poszło, słuchajcie. Tak w sumie to konkrety pojedliśmy. Tylko słodkie zostało. I co? Pojedli? <laughs>
Jeszcze kawka i nie wiem.
I pół godziny dla słoninki. O, patrzcie to! Jakie fale dzisiaj jak nad morzem, ale wieje. Ja nie mogę. Ciekawe, czy mnie słychać w ogóle. Właśnie tak wieje, więc może przenieśmy się gdzieś indziej na spacer dzisiaj. <laughs> No nie, dzisiaj nad jeziorem zdecydowanie za mocno wieje, żeby spacerować, więc uciekamy trochę dalej od jeziora. Jedziemy na wodospady. Zanim na wodospady, to jeszcze podjechaliśmy do parku przy Tamie. Już kiedyś wam ten park pokazywaliśmy. Tutaj wam wrzucę link, jak nie widzieliście. No i znowu tak jak wtedy, tak właściwie to się włamaliśmy tutaj. Brama była zamknięta. Przeszliśmy przez płotek. No i tak się czaimy. Czy jest to jakaś ochrona? Czy nas stąd wyrzucą? Ale chyba nikogo nie ma. Ale zobaczcie, jakie fajne są tutaj te jasne krzaczki. Wszędzie ich pełno widzimy. Na polach wyglądają dosłownie jak wata cukrowa. <laughs> Fajne.
Super, to jest przyjemnie.
No, super przyjemnie, nie?
Ktoś śniadanie je.
Co?
Co?
Ktoś śniadanie je.
Ktoś się na nie je? No to ktoś jest. No ale chyba nie pracownicy, co?
Tam ktoś chodzi jeszcze, jakiś facet.
Nie, to chyba nie są pracownicy żadni, tylko ktoś tak wszedł jak my chyba.
Samochód stał, to chyba też weszli tak. Stał jakiś samochód.
Bo ochrona normalnie siedzi tu w tej budce, chyba tu?
No właśnie, facet tam chodził przed chwilą do buksu.
<laughs> No na razie nikt nas nie przegonił, to idziemy. Wow, ale tu są widoki. Ale tu woda szumi, nie wiem, czy mnie będzie słychać. No tu stoimy na tamie właśnie. Tam jakaś grupka ludzi tam sobie śniadanie zrobiła, nawet wielki czaj. I się nie zbierają, to chyba można. Nie było żadnej informacji na bramie, że jest zakaz. Ale też jest naprawdę tu ładnie i spokojnie. Ptaki ćwierkają. No to korzystając z tego, że znaleźliśmy tutaj taką spokojniejszą miejscówkę w cieniu, jest przyjemnie, chwilę tu posiedzimy, to Wam tylko krótko powiem o tym, jakie są zmiany teraz w Turcji w związku z obostrzeniami od 1 czerwca. Trochę bardziej już czujemy wolność. Nadal mamy zakaz wychodzenia z domu, ale tylko w niedzielę już, no i turystów to nie dotyczy. A tak poza tym, no to w sumie już wszystko pootwierali. Restauracje pootwierane, kawiarnie, sklepy i centra handlowe i wszystko, także no już jest tak fajnie, no i też... Ale ptaszki tu ćwierkają. I też na dworze, jak w pobliżu nie ma za bardzo nikogo, no to też już nie nosimy maseczek i widzimy, że faktycznie nikt na to nie zwraca uwagi, także już jest trochę przyjemniej. Ale dla Was ważna informacja, testy, słuchajcie, częściowo zostały zniesione testy dla podróżujących do Turcji i z Polski. Częściowo to znaczy, testy nie obowiązują osób, które są już zaszczepione dwoma dawkami, albo osób, które w ciągu ostatnich 6 miesięcy wyzdrowiały, wiadomo z czego. No, a jeżeli nie należycie do takich osób, chcecie do Turcji przyjechać, no to wtedy niestety jeszcze test Was obowiązuje. Ale teraz są dwa różne testy do wyboru. Tak jak do tej pory był test PCR 72 godziny przed wylotem, albo do wyboru test antygenowy 48 godzin przed wylotem. On jest chyba tańszy, więc no, taka lepsza opcja teraz. No ale jak chcecie się dowiedzieć więcej szczegółów, to wrzucę Wam link do całego tego komunikatu w przypiętym komentarzu. Tam sobie zaglądajcie.
Chyba otworzyli tą bramę, bo tyle ludzi idzie.
No albo wszyscy skaczą przez ten płotek jak my. Wszędzie szyszki.
Tutaj widok na całą wioseczkę położoną przy tej tamie. Jakie tutaj skały. Fajnie zielono. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wszyscy przechodzą <laughs> przez bramę. Przed chwilą słyszeliśmy, jak ochroniarz mówił do tych wszystkich ludzi, że przyniesie klucz i otworzy bramę, ale wpuszcza tylko pieszo, bez samochodów, bo z jakiegoś powodu nie można samochodem tutaj wjechać. Biegnie. Bo oficjalnie jest tutaj zamknięte, ale nie wiem dlaczego. Wszystkie obostrzenia zostały zniesione, wszyscy wszędzie piknikują, a tutaj czemu nie można samochodem wjeżdżać, nie rozumiem. No ale nic, tu już nie będziemy musieli przez płotek skakać. <laughs> Jedziemy na te wodospady. No, to jakaś duża impreza. Pewnie jakaś sesja zdjęciowa będzie. Ale tu dzisiaj ludzi. Wszyscy sesja zdjęciowa. <laughs> O wow, a tu co? No, no. Kombinują. A tutaj sesja zdjęciowa następnej pary, ale dzisiaj mamy szczęście, <laughs> trafiamy na same takie imprezy. <laughs> Ale ma piękną pani suknię, wow. Ale leci tu z jakichś drzew. Z czego to leci? Z brzozy? Wszędzie pełno tego. Ale sypie tego teraz, ile fruwa. Wygląda, jakby śnieg sypał w środku lata. Cała rzeczka w tym puchu. Aha. Właśnie to leci. Ale fajnie <laughs> wyglądają te białe kłębki. No. Wszystko fajnie, tylko jak ktoś ma alergię, tak jak ja, to co chwilę wtedy kicha i łzawią oczy.
Jesteśmy w miejscu o nazwie Balıkbendi. Już kiedyś nagrałam dla Was stąd całego vloga. Jak jeszcze go nie widzieliście, to tutaj sobie zobaczcie. Vloga o wyjątkowych rybach, które nazywają się Inci Kefali i są to jedyne ryby, które są w stanie przetrwać w wodach jeziora Van. No i właśnie teraz jest czas, kiedy migrują po to, żeby się móc rozmnażać. Skaczą pod prąd tej właśnie tutaj rzeki. No i <laughs> jak widzicie, mewy próbują na te ryby polować, stąd to całe zamieszanie. No i zawsze co roku, jak właśnie się to wszystko odbywa, to przyjeżdża tutaj masa ludzi. Częściowo właśnie to wszystko obserwować, a częściowo po prostu zrobić sobie tutaj piknik. <laughs> Zobaczcie, ile ludzi piknikuje. Tutaj. Tutaj. <laughs> No bardzo jest tutaj przyjemnie. Bardzo dużo ludzi korzysta. Nic dziwnego, ale już jest dosyć nisko słońce. Więc jedziemy teraz w fajne miejsce, żeby wam zachód słońca pokazać. Bo ostatnio znaleźliśmy super miejscówkę. Ale grillują się kopci za mną. <laughs> Czekaj.
<laughs> Co? <laughs>
Dobra, już koniec tego, bo już nam mózgi tu wywiało. Uciekamy, ale widzimy się jeszcze jutro, czyli dla was za chwilę, to jeszcze nie wyłączajcie.
No.
To pa! <laughs> Mama też zawinięta. Jak Zorro wygląda. Ciekawe, czy ją z bloków widzą, czy się nie boją, co to nadciąga z tego pola. <laughs> 2 tygodnie minęły szybciej, niż się spodziewaliśmy. No i jesteśmy już znowu na lotnisku. No i mama poleciała.
Tak, niestety za krótko.
No, jak zawsze. 2 tygodnie zleciały tak szybko, że... Chociaż było też fajnie, no spędziliśmy dużo takiego rodzinnego czasu razem.
Mhm.
Nie pojeździliśmy na wycieczki, ale no tak też było fajnie, co?
No było fajnie, było.
No.
No.
No i też się nie martwimy, takie mamy humory teraz, ale ogólnie to nie musimy się martwić, no bo plan jest taki, że
Lecimy do Polski. <laughs>
i to już za miesiąc, jeśli dobrze wszystko pójdzie.
No.
Także trzymajcie za to kciuki. No i jak wy to oglądacie, no to mam nadzieję, że mama jest cała i zdrowa już w domu, że wszystko poszło gładko.
Mhm.
Jeszcze teraz tego nie wiemy, ale trzymamy kciuki. No. I to tyle, no.
No i tyle. Tak. <coughs>
<laughs> Do zobaczenia za tydzień. Görüşürüz.